Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. Dziś jest to film z nadwody, od dawna nie było takiego filmu, gdzie ja łowię. Wczoraj byliśmy nad jeziorem Ługowiska na spławik. Niestety taka lipa, że kończymy sezon spławikowy na ten rok, bo straszna pogoda, strasznie mało brań, czyli zero. A dzisiaj przyjechaliśmy nad nasz jeden z ulubionych takich zbiorników tu w pobliżu, nad piachy, tak przez nas zwane. I przyjechałem przetestować dzisiaj nową wędkę okoniową Mistral Zero Perch 270 do 11 gram wyrzutu. Klejaneczka oczywiście. Z nowym kołowrotkiem Mistral Titan Red w rozmiarze 2000 z zawiniętą żyłką 0,16. Zobaczymy, czy jakieś okonie nam się dzisiaj poruchomią. Niedawno ktoś tutaj właśnie okonie wpuścił, więc mamy gdzie blisko łapać te okonki. I będę łowił dzisiaj na paprochy, na główce jigowej, zagraweczką. No i zobaczycie, jak będziemy łowili. Jak będzie się oczywiście coś działo, to damy wam znać. Słuchajcie, Kuba złapał takiego szczupaka na paproszka małego. Zapozuj ładnie, zaprezentuj go.
Tu bardzo ładny szczupaczek, bardzo walczył, w ścinę mi wleciał bez stalki, bez niczego.
Taki myślę, no 38-40 cm. Szczęśliwy łowca. Kuba wypuści teraz pięknego szczupaczka na złowionego na główkę jigową.
Nazywam go Zenek. Proszę zobaczyć.
Dobra, i wypuść ładnie go. Ja nie podchodzę. Poszedł od razu?
Ale wielki. Nie, tutaj stoi, obok.
On
Zrobię zdjęcie, ale piękny.
stoi tutaj. Ja nie ujrzycie go chyba. Wolę nie podchodzić do wody z nowym aparatem.
Ale pobiegł. Ale poszedł pięknie. Tam.
Kuba cały czas próbuje łowić, jeszcze mu mało. Miał jeszcze jednego szczupaka i to naprawdę takiego dużego, około 70 cm. Zobaczcie, szczupaki powinny żerować teoretycznie teraz na dużych rybach. Duże powinny łykać ryby, a łykały nam twistery. Ja na początku, o czym Kuba może poświadczyć, miałem szczupaka na tej nowej wędce, którą dostałem od firmy Mistral do testów. Do 11 gram. Miałem szczupaka takiego jak Kuba złapał, identyczny.
Ten sam rocznik. Szczepił mi się pod nogami, no oczywiście szczęście, że nie odgryzł przynęty. Natomiast powiem wam, że jest to dość dziwny objaw, ponieważ te szczupaki powinny brać na duże przynęty. My przyjechaliśmy dzisiaj się nastawić na okonie, a tutaj padły nam prawie 4 szczupaki, u Kuby 2, jeden pod nogami mu się spiął, naprawdę duży, gdzie Kuby wędka do 30 gram się wygięła dosłownie w pół i jeździł jak chciał na żyłce chyba 0,20. Natomiast u mnie ta wędka też się wygięła w pół, no oczywiście jest to wędka dużo lżejsza, do 11 gram, ale powiem wam, że ugięcie ma dobre, dobrze amortyzuje odjazdy nawet tych większych ryb. No i tak to by wyglądało. Aparat ostrości nie złapał. No. I amortyzuje naprawdę odjazdy tych większych ryb, nawet Kuba cały czas łapie. Także ten dzisiejszy krótki filmik, no chcieliśmy wam z wyprawy wrzucić, przepraszam, że tak krótki, ale byliśmy, jest dzisiaj 11 listopada, czyli święto wszystkich świętych, <laughs> święto zmarłych. Jak widzicie, robi się szarówka, już będziemy wracać do domu, ponieważ jesteśmy rowerami, tam nasze gabloty stoją na drugim brzegu. Nie wiem, czemu jest tak jasny obraz. Kuby obydwa szczupaki połakamiły się na takie dwa twister, na jednego twisterka w takim kolorze ciemnym Motor Oil firmy Mistral. Natomiast mój połakomił się, zaraz wam pokażę na jakiego twistera, też w takim Motor Oil, natomiast troszeczkę innym odcieniu. O, w takim, proszę bardzo. No i jak widzicie, szczupaki można łapać też na lekko, bez przyponów. Żaden z nich nie odgryzł. O, tam nasze gabloty stoją. Nie wiem, czy widać. No, w każdym bądź razie jesteśmy nad tym zbiornikiem, jak wam na początku pokazywaliśmy. Powiem wam, że pierwsze łowienie na tą wędkę wypadło bardzo pozytywnie. Na pewno w tym tygodniu przyjadę w środę być może. Z Kubą przyjedziemy. Kuba jutro tutaj przyjedzie. Już napalony jest na szczupaki. Uwielbia tłuste mamuśki. Natomiast jeszcze na pewno w weekend zawitamy, ponieważ kończę definitywnie sezon spławikowy. Jak widzicie, teraz jest troszeczkę ciemniej, bo... No to będziemy kończyć. Czyli tak jak mówię, test wędki na bardzo pozytywnie. Jeszcze będziemy ją katować, będę ją katował przez co najmniej 2 tygodnie. A wy pamiętajcie, by brać udział w naszym konkursie. Naprawdę bardzo fajne nagrody, także zapraszamy was do udziału. Wszystkich ci, którzy jeszcze nie wzięli. Zasady, no może ja to w filmie źle powiedziałem, ale wszystko się wyświetla na napisach, także to, co ja zagmatwałem, to wszystko jest napisane prosto na napisach w filmie.
I będziemy się z wami żegnać w tym krótkim spinningowym filmie. Na spinningu na lekko, gdzie ryby były ciężkie.
Ciężkie były, no.
Jak na to się na co nastawiliśmy. No i pamiętajcie o subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi filmami. Oraz pamiętajcie, by dać łapkę w górę, jeżeli spodobał wam się ten film. Oraz dajcie, napiszcie komentarz, Zenkowi łapkę, <laughs> tak Kuba nazwał swojego szczupaka.
Łapkę Zenkowi, tak.
I skomentujcie film, jeżeli coś robimy źle, co robimy dobrze, co moglibyśmy jeszcze poprawić. No i zaraz jeszcze... No i to by było wszystko. Cześć, pozdrawiamy was na razie. Bartek,
Kuba. Dobra, trzeba jumpera zrobić.
Ustawię ISO. Teraz Kuba będzie robił skok. Tam jest woda.
Zaskoczyłem, ale nie wyrobiłem.
To się wytnie.
Nie, trochę buty trochę mokre. Zenek, będę tęsknił do...
Pokaż tą przynętę.
Co? Nie na tą.